E,
Jaka to jest konfrontacja?
jaka to jest konfrontacja? No chyba nie siedzieliście jeszcze naprzeciwko siebie i nie dyskutowaliście.
Nie, no siedzieliśmy. Znaczy dyskutować to tu my nie mamy za bardzo o czym.
Pierwsze pytanie do Alana, czy jakbyś dostał propozycję walki z wampirem, to czy byś ją przyjął i jeżeli byś ją przyjął, to na jakich warunkach?
Co chwilę są te mm, propozycje, jeżeli chodzi odnośnie walki. Kiedyś powiedziałem, że rzeczywiście, że mu nie dam tej walki i nie zrobimy tej walki, ale coraz bardziej kibice się tego domagają, więc tak jak powiedziałem to w wywiadach, sądzę, że to pewnie nieuniknione jest i to pewnie kwestia czasu jest.
Tę propozycję to zapewne bym ją przyjął, bo wiem, że to łatwe pieniądze dla mnie, a na warunkach takich, jakie by sobie uzgodniła Kwiecińska, bo to on jest od tego, żeby uzgadniać warunki. Ja przyjmuję walki, a on zawsze musi szukać jakiejś takiej specjalizacji, gdzie on by miał jakiekolwiek szanse, bo w normalnej walce to ja nie widzę podjazdu.
A po, po to chyba kibice przychodzą na, na, na walkę, na, na, na galę, chyba żeby fajne walki zobaczyć, a nie, a nie mecze, jak to się mówi, w jedną stronę.
Ale każda walka by była do jednej bramki.
Słucham?
W jakiej formule byś chciał zawalczyć, żeby to miało mniej...
K jeden na normalne rękawice.
I co, i myślisz, że to by nie była egzekucja?
Myślę, że, myślę, no, myślę, że miałbyś, miałbyś ze mną problem wtedy.
Jaki problem?
No to zobaczyłbyś wtedy podczas walki.
A z kim walczyłeś z takim e, mocnym i dałeś wyrównaną walkę? Ja się pytam ciebie, no nie oglądałem walki, tylko pytam.
Z tobą dałbym dał dobrą walkę.
Ale z kim walczyłeś?
Z Rogerem Garbaczewskim. Mocny, mocny zawodnik.
I to była wy, wyrównana walka, tak?
Wtedy wygrałem. Kiedy, gdzie mnie, gdzie mnie spisywali na tego.
Wygrał.
Sądzę, że z, Adria, z Adrianem Błeszyńskim tak samo e, walczyłem, walczyłem w K jeden.
Myślisz, że wygrałbyś z Tyburskim?
Nie wiem, w K jeden, na, w K jeden ciężko by było na pewno.
A, czyli y, z Tyburskim byś nie wygrał, a ze mną byś dał w miarę wyrównaną walkę.
Ale nie, no, w, w, sądzę, to, ty, to, były, to są duże rękawice, to są duże rękawice.
To o tym mówiłem na początku, że to kolega jest od wymyślania warunków, dlatego on już na wstępie narzuca, że muszą być duże rękawice.
Wiadomo.
No.
Normalnie to każdy walczy w małych rękawicach.
No to zbij do mojej wagi, to zbij do mojej wagi do, do ośmiu.
A co jeszcze mam dla ciebie zrobić?
Do ośmiu.
Zbij do mojej wagi, załóż duże rękawice.
Panowie, na ucho dostaliśmy, że osiemdziesiąt procent w ankiecie jest za tą walką.
No właśnie, bo...
No ja wiem, że dużo osób chce zobaczyć tą walkę, więc sądzę, że to jest nieuniknione.
A Alan dlatego chce teraz walki, bo wie, że ona mu będzie się opłacała finansowo. On do tej pory mówił, że on nie da mi walki. To nie jest tak, że ty komuś coś dajesz, tylko przyjmujesz ofertę walki. Taka jest prawda.
Nie, nie, sądzę, że...
A teraz myślisz, że za taką walkę jesteś w stanie wynegocjować dobre pieniądze i tylko dlatego.
No bo cały czas gdzieś ten, cały czas mi mówili, żebym uspokoił się z tobą, żebym, żebym dał sobie spokój na luz.
Bo nie masz szans.
Ale dlaczego nie mam szans? Bo ty już...
Bo ja cię
No to zobaczymy, no to kurwa mówię, po nowym roku sądzę, że do tej walki pewnie dojdzie. Eee, I wtedy sprawdzimy, kto, kto miał rację.
jestem w stanie zaakceptować walkę praktycznie na każdych warunkach, tylko jeśli on wymyśli, że ja mam schodzić do jakichś e, wagi, która dla mnie jest nierealna, to może walczyć już z kimś innym na wstępie, nie?
To dużo osób mnie z różnych rzeczy kojarzy, więc, e, więc większość osób mnie pewnie kojarzy i tak z tego z programu, ale ja już przed programem się, ja już też tam jakieś toczyłem boje, tak więc yy, każdy...
No i nie radzisz sobie z zawodnikami frikowymi yy, w, w, podczas walk, nie?
Dobra, słuchaj, tylko ty jaką masz karierę sportową, a jaką ja mam. Ty się biłeś w One Championship, to jest jedna z najlepszych federacji na, na, na świecie.
No ale mówię, że jestem słabym zawodnikiem i moje walki są nudne.
No bo nudne dajesz walki, no to kurwa, no, no daję.
Nudna walka była z Tyburskim?
Nudne walki.
Nudna walka była z Tyburskim?
Nie, tylko gdyby tu był Tyburski pewnych, pewnych...
Nudna walka była z Szeligą? To odpowiedz mi, która moja walka była nudna.
Ale to są tacy zawodnicy, słuchaj, to są, to są zawodnicy, to jest tak jakby mecz do jednej bramki.
Która moja walka była nudna? Która moja walka była nudna?
Gdyby Tyburski, ale gdyby
Która walka była nudna?
I tu się podgrzewa atmosfera.
Tyburski, gdyby Tyburski dał, gdyby Tyburski nie zrobił, gdyby zrobił lepsze przygotowania, tak jak jego brat powiedział, to
Meduza, co myślisz o face to face później na zakończenie tej rozmowy?
No.
by na pewno dał dużo lepszą walkę i to nie byłaby taka walka w jedną stronę.
Gdyby, ale gdyby.
No.
Ale mówił, że jest najlepiej przygotowany, jest w niesamowitej formie.
No każdy tak, każdy, każdy tak, każdy tak mówi, każdy tak mówi.
Ja tak nie mówię. Ja jak nie mam formy, to mówię, że nie mam formy. To nie każdy.
Okej.
Która moja walka była nudna?
Spojrzeć na, na nie wiem, na, z, z Pączkiem, z Arachionu.
To była nudna walka? To była najlepsza walka na gali, gdzie walczyły gość z K S W, były mistrz i tak dalej.
Sądzę, że...
I tam było dziesięć walk i moja walka, każdy mówił, że była najlepsza.
A...
To jaka to była nudna?
No to, to, to każdy, każdy ma inne odczucie, każdy ma inne uczucie. Ja wyraziłem swoje, ale spojrzeć na, patrzyłem na twoje walki i kurde, no nie chciało mi się dalej ich po prostu oglądać.
No. Chciało ci się dalej ich oglądać, bo moje walki są na takim poziomie, którego ty nigdy nie dotkniesz, nie?
Nie. No tak.
Jak już jesteśmy przy tym temacie,
No tak.
To by się sprzedawało, to by się sprzedało, Meduska.
mam pytanie, wampir, do ciebie. Z której swojej walki jesteś najbardziej dumny?
Z każdej mojej walki jestem dumny, bo każda mnie czegoś nauczyła.
Ponownie.
Taka e, walka, która można powiedzieć, że dużo pokazała, to była moja pierwsza walka w, y, dla organizacji One Championship i to była walka, gdzie wygrałem pomimo zerwanych wiązadeł. Nie? Pokazała, że jednak mam charakter do tego sportu. Nie tak jak ty, że się kładziesz co trzydzieści sekund.
Mhm.
Mhm.
To się na pewno nie położy.
No to zobaczymy. No przy Denisie to się kładłeś, on kopał pięć metrów od ciebie, a ty się kładłeś, chłopie. I mówisz o, o kimś, że ktoś daje nudne walki. Spójrz na siebie. Dopiero komentuj czyjeś walki, nie? We frikowych organizacjach.
No, ale no, to, no tak, no bo kurczę, przeszedłem do, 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 do tych organizacji.
Na moje walki były najlepsze na gali też. A ty mówisz, że to była nudna walka. Czyli ja mogę powiedzieć, że ta, co według ciebie y, była walką wieczoru, dla mnie była nudna.
No to, no to spoko, no to widzisz, no to każdy ma kurwa swoje odczucia, tak? Pączek w tej fajnie, fajnie, Pączek, Pączek w tej fajnie, Pączek w tej, w tej walce Adam Kowalski się dobrze, fajnie zaprezentował, a ty, ty kurde, tylko przyjmowałeś przecież te, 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 te ciosy.
Tylko szkoda, że twoje są zawsze błędne.
Panowie, kończymy.
Jak przyjmowałem?
Mm.
Ale poczekaj, jak przyjmowałem?
Każdy odbiera inaczej walki.
Tylko...
No każdy odbiera inaczej
Jednemu jest
Ale to
walkę.
ciekawa, drugiemu nie.
co? To co on wygrał na punkty? E, w każdej rundzie wygrywał dziesięć osiem?
No i to,
Co ty opowiadasz, chłopie?
no praktycznie, no takie było moje odczucie.
Ale to spójrz na karty sędziowskie, a nie na twoje odczucie.
Panowie, widzowie czekają na tą walkę. Przejdźmy dalej.
No i kurde, karty sędziowskie, wiesz,
Moje odczucie jest takie, że jesteś głupi, kurwa, i nie, nie wiesz w ogóle, co gadasz, nie? To jest moje odczucie.